Z kodzikiem REBAJLO na G dwa A dostajesz trzy procent cashbacku. Polecam, pozdrawiam.
Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Drwal Rębajło. W czym? No właśnie, <laughs> w WoWie klasiku, rzecz jasna, rzecz jasna, bo w czymże innym ostatnio tylko to wrzucasz na kanał, Drwalu. E, no tak niestety jest, wyjątkowo mnie to wkręciło, nie będę ukrywał. Widzicie, ten materiał będzie troszkę, troszkę będzie recenzją, troszkę będzie moim opisem wrażeń dotychczasowych, jeżeli chodzi o klasyka, e, takim podzieleniem się trochę osobistym tym, jak wyglądało ostatnie może dziesięć około dni e, mojej gry właśnie w ten tytuł. E, no i, i zobaczymy, może mieliście podobne odczucia. Na początku ten materiał miał być zupełnie inny, tak? Na początku e, nagrałem nawet materiał, jeden dzień tuż po premierze klasyka. E, nagrałem materiał, w którym to narzekałem. Narzekałem straszliwie, jęczałem niesamowicie na to, jak bardzo byłem rozgoryczony premierą klasyka. Jeżeli widzieliście mój stream z tamtego dnia, no to dobrze widzieliście, jak to wyglądało, że niestety po półtorej godziny czekania zagraliśmy wtedy pół godziny, nawet mniej, i wyrzuciło nas wtedy nic tego nicowego z gry, po czym czekaliśmy kolejne trzy godziny. Także wejście do gry było straszne. Bardzo niemiłe wrażenia, bardzo poczułem się wtedy nie, no po prostu olany, olany przez Blizzarda wybitnie, jako jeden z tych niefartownych graczy, których wywaliło z gry, żeby zrobić miejsce dla innych, bo takie wtedy były właśnie, taki był proceder. Ale tamtego materiału koniec końców wtedy nie wrzuciłem, bo no to było głównie, to było plucie kwasem, nie będę ukrywał, i to straszne, więc uznałem, że nie będę czegoś takiego po prostu wrzucał, bo nie ma po co. Także minęło kilka kolejnych dni, a ja w końcu, no w końcu postanowiłem coś wam właśnie z WoWa wrzucić, oprócz streamów, których ostatnio na kanale jest dosyć sporo. Przynajmniej było, bo teraz miałem małą przerwę. No właśnie, przerwa. Widzicie, przez pierwsze trzy dni grałem w, w klasyka Bardzo dużo. Oj, oj, oj. Ogromnie dużo. Tak naprawdę myślę, że około piętnaście godzin dziennie spędzałem przez pierwsze trzy dni od premiery. Taki był plan, żeby nie było. Taki był plan, tak właśnie sobie to rozplanowaliśmy z ekipą z YouTube'a, żeby właśnie szybko wejść do gry, żeby szybko wbić level, jak najszybciej wbić level, hardkorowo, cisnąć ile wlezie i jakoś to właśnie miało dać owoce, tak? No oczywiście owoce dały, bo wszyscy mieliśmy wtedy level wysoki i grało się bardzo przyjemnie. I naprawdę, wiecie, różne potrzeby, nie wiem, jeśli chodzi o jedzenie, potrzeby kontaktu ze światem, sprzątanie i wszystko, tam załatwiałem się to swoją drogą, to już się, już toaletę mam tuż obok, ale wszystko to schodziło na, na dalszy plan, nie będę ukrywał, że jednak gra wciągnęła bez reszty. E, przez pierwsze trzy dni strasznie, strasznie e, ostre było e, granie. E, odczuł to z pewnością mój organizm, e, który już, już od, odwykł od grania tak długo, gdyż nie będę ukrywał, że tyle ile nagrałem się przez ostatni tydzień, to ja nie grałem przez ostatni rok chyba. E, także odczuł to mój organizm, odczuł to mój kanał na YouTubie, gdzie nic prócz streamów się nie pojawiało, a tyle pomysłów teleserii miało się pojawić. Ledwie wrzuciłem recenzję książki o Spider-Manie, możecie sobie obczaić. Także odczuł to mój Facebook, moje media, ale odczuło to przede wszystkim moje życie prywatne. No to życie prywatne odczuło to akurat najbardziej, o czym dobitnie dała mi znać moja kochana małżonka, pani Drwalowa. Eee, a niestety, wiecie, argument na to, że przecież czekałem piętnaście lat na tą grę, nie działa. A raczej jest dobry kontrargument. Mianowicie, ja już nie mam tylu lat, co piętnaście lat temu. O to chodzi. I o ile gra wciąga mnie tak samo jak piętnaście lat temu, nie będę ukrywał, gra wciąga niemiłosiernie. E, czuć tą nostalgię, czuję, że wiecie, że, że grałem właśnie w tą grę, w tą kiedyś, tak? E, i, i najchętniej spędziłbym przy niej właśnie tutaj większość dnia, to jednak zdałem sobie wtedy sprawę z, po, po rozmowie z małżonką, że, że rzeczywiście to już nie jestem takim dzieciakiem jak piętnaście lat temu. W sensie nie mam już tyle czasu, nie mogę już tyle czasu poświęcić na grę. Mam jednak swoje obowiązki, mam jednak pracę, mam jednak dom, trzeba jednak coś jeszcze się utrzymać, ugotować, mamusia nie przyjdzie, <laughs> nie zrobi papu. E, więc łatwo się zapomnieć, jeżeli się o tym nie pamięta, nie będę ukrywał. E, zwłaszcza, że jeszcze były wakacje, a teraz na rok szkolny to już w ogóle. Tak czy inaczej, no wtedy uznałem, że trzeba jednak trochę przystopować, że jednak troszeczkę, wiecie, będę jakoś starał się dzielić ten czas e, bardziej pomiędzy WoWa, pomiędzy, e, pomiędzy życie w Azeroth i pomiędzy życie w realu, e, bo no, no jest tak to już jest, tak jest dorosłe życie, moi drodzy, także cieszcie się młodością, póki możecie. E, tak czy inaczej, no od tego czasu gram dużo mniej, no niestety levela nie mam małego, to nie jest mały poziom, czterdziesty piąty, ale Wiadomo, że do topki jeszcze, jeszcze bardzo daleko, nawet do topki gildyjnej, no o ile na początku szliśmy łeb w łeb, to teraz jednak no są różnice, tak? Są różnice, to czterdziestka piątka. Ach, może uda mi się zarwać nockę czy, czy, czy dwie, żeby to nadrobić. E, ale właśnie, czas, czas, czas. Czas to jest to, czego najmniej posiadacie, grając w WoWa. Time is money, friend, jak to mawiają gobliny. Musicie czas wykorzystywać bardzo mądrze. Musicie mądrze wybierać, co będziecie robić w grze. Bo spędzanie, nie wiem, godziny na czekaniu, żeby dostać się na instancję jakoś, to nie jest mądry pomysł, tak? Lepiej porobić coś po drodze, nawet profesję poćwiczyć i już coś robicie. Trzeba bardzo mądrze wykorzystywać czas w grze, no bo to później się mści, tutaj pięć minut, tam pięć minut wytracone i nagle okazuje się, że nie macie zupełnie czasu, że nic nie zrobiliście, a level stoi. Także trzeba to niestety zdawać sobie z tego sprawę. Tutaj tego maga bym prosił chętnie o wodę, ale on mi ucieka. Coś ty mi gnoju uciekasz. Tutaj na chwilę musiałem zrobić przerwę, także będę już kończył ten materiał, bo nie ma co przedłużać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o WoW Classic, póki co wciąga tak samo jak te wszystkie lata temu. Nie ma już tyle czasu na grę, ale gra wciąga tak samo. Jest nostalgia, jest wyzwanie, bo to nie jest jednak proste wbicie tego maksymalnego poziomu i sam WoW Classic też nie jest aż tak prostą grą. Więc wszystko na swoim miejscu. Mnie gra się świetnie. Zresztą bywalcy moich streamów e, mogą zobaczyć. Tak czy inaczej, słuchajcie, piszcie swoje pytania odnośnie WoW Classica, gdyż wiem, że takie pytania macie, takie pytania się pojawiają regularnie podczas moich streamów odnośnie gry, odnośnie tego, czy warto zacząć, jak zacząć i tak dalej. Chętnie na nie odpowiem w kolejnym materiale, e, już takim e, bardziej merytorycznym, poświęconym właśnie WoW Classic, oraz oczywiście zapraszam na moje streamiki. No, towarzyszcie mi w mojej przygodzie po Azeroth. Sprawdzajcie moje media, bo tam zazwyczaj zamieszczam informacje o, o tym, czy streamy są, czy ich nie ma, zwłaszcza na grupie, zwłaszcza na fanpage'u. Tam sobie na Discordzie, tam sobie sprawdzajcie, bo niestety YouTube robi psikusy i wysyła powiadomienia bardzo, bardzo rzadko. Także tyle, słuchajcie. Widzimy się już za chwilę, już niedługo, po raz kolejny w klasycznym Azeroth. Do zobaczenia i Loktarogar. Cześć!